Kochani, witamy Was na Marszu Tolerancji, który po raz pierwszy wyruszył z Placu Wolnica, a nie z Placu Matejki. Wydłużamy tę trasę szczególnie po to, żeby swoimi dewiacjami, swoimi obscenicznymi zachowaniami zawłaszczyć większą przestrzeń i nie tylko krzaki na plantach, ale też główne ulice Krakowa. Naszych cudownych nacjonalistów serdecznie olewamy i nie wchodzimy z nimi w żaden dialog na takich zasadach, na jakich oni proponują wejście w ten dialog w cudzysłowie oczywiście.